Ha? Wygląda na to, że coś się będzie działo. Stop! Stop! Niech pan zostawi moją matkę. O, au! Hej, chwilka, okej, koleżanko? To nie będzie bolało. Pearl, moja droga. Wszystko jest w perfekcyjnym porządku. Przez chwilę mnie nie będzie. No, idę z tym młodym człowiekiem. Matko, proszę, pomóż mi, no, pozwól mi również iść. Nie, ty musisz tutaj zostać i chronić naszej posesji. Tak, na pewno ośmiolatka ochroni twoją posesję, pani Morgan. Ale... O, nie rób takiej smutnej twarzy. Hej, coś ci powiem. Pokażę ci coś naprawdę fajnego. Spójrz, to prawdziwy pistolet. Detektywie, proszę już mnie nie denerwować. A, przepraszam. Biedny Gumshoe. Żeby tak, no, żeby musieć iść za ucho tak za Morgan. Au. Matko. Więc, ale to byłby fajny <laughs> obrazek, żeby tutaj umieścili, że jak Morgan pociągnęła Gumshoe za ucho z tej wioski. Ale Gumshoe cały czas z tym pistoletem, że Pearl chce jej podawać. Pokażę ci coś fajnego, to prawdziwy pistolet! Matko, to nigdy się wcześniej nie wydarzyło. Pearls, pani Nick. Mam naprawdę złe przeczucia, których nie mogę się wyzbyć. Myślę, że coś naprawdę złego ma się za chwilę stać. Boję się, naprawdę się boję, panie Nick. Powiedz coś, Wright. Cokolwiek! Jestem w tym beznadziejny. Okej, Maya? Panie Nick, a co z mistyczną Mają? Z nią wszystko będzie w porządku. Myślę, że zgromadziłem wystarczająco dużo dowodów. Mistyczna Maya, ona musi się czuć teraz całkiem sama. Proszę, panie Nick, niech pan pójdzie ją odwiedzić. Tak, ale nie mogę po prostu ciebie tutaj tak samo zostawić. Ze mną wszystko będzie w porządku. Proszę, pani mistyczna Maja potrzebuje pana. Jej wzrok jest naprawdę przeszywający. Okej. No jak to się mówi, te małe dzieci mają najczęściej najbardziej przyszywające spojrzenia. Tak więc z powrotem do więzienia. No, naprawdę się niecierpliwiłam, Phoenix. Mia! A więc jak idą przygotowania? Myślę, że mam wystarczająco dużo dowodów i informacji. Tak myślę. Wszystko będzie jutro na twoim karku. To, czy Maja zostanie uznana za winną, czy niewinną, to jest bardzo ciężkie brzemię.
Jeżeli pamięć mi wciąż służy, Mia również miała kilka psychozamków. Mia, zamierzam zdobyć ostatni kawałek informacji, którego potrzebuję. Pewnie. Służę pomocą. Okej, morderca. Mia, tak? Mia, ty coś wiesz, czy tak? Mam na myśli co do prawdziwego mordercy. Tak! Z całą pewnością wie. 3 psychozamki, auć. Ależ, dlaczego tak sądzisz? Naprawdę ciężko czasem przyznać się do tego, że można zobaczyć czyjeś sekrety. Wygląda na to, że już czas, żebyś wyjawił swój tok myślenia. Tak. Pojedynek umysłów przeciwko mi. Uff. Ale najpierw jutrzejsza rozprawa. Jest wciąż bardzo dużo pytań, na które musisz odpowiedzieć przed jutrzejszą rozprawą. Masz na myśli, jak na przykład prawdziwy morderca podostał się do pomieszczenia i zabił doktora Grey'a? Tak. Także, kiedy ten morderca wszedł do komnaty przywoływania? Przecież wy wszyscy staliście tuż przed drzwiami, kiedy zaczęło się wzywanie. Co oznacza, że morderca musiał już być w tym pomieszczeniu, zanim zaczęło się to przyzywanie. Tak również ja myślę. Ale czy Maya nie powiedziała już, że nikogo tam nie było? To również jest prawda. Ale jeżeli nie możemy domyśleć się tego, co robił morderca, wtedy utkniemy, no, jak wieloryb na plaży. Okej, teraz co do techniki przywoływania Karen. Nigdy nie pomyślałabym, że nadejdzie taki dzień. Czy naprawdę chcesz, żebym opowiedziała ci o przyzywaniu dusz? Ta sprawa ma bardzo silny związek z przywoływaniem dusz. I myślę, że jeszcze wszystkiego nie rozumiem. No cóż, to jest naturalna rzecz. No bo w końcu takie rzeczy to nie jest coś, o czym mówi się codziennie. No, nie myślisz? Tak, przypuszczam, że masz rację. Moc, która pozwala ci zmieniać twój wygląd fizyczny w osobę, którą wzywasz, było coś, co opanowała nasz przodek, mistyczna Ami Fey. Już słyszałem to imię. Rodzina Fey zawsze była rodziną znaną ze swoich posług z bogami. Kiedy narodziła się mistyczna Ami, został jej przekazany pewien szczególny dar.
Ponieważ, rozumiesz, ona została nazwana na pamiątkę jednego z buddystów Amitabha? Tak to się czyta? Po dziś dzień jej dusza jest wciąż ukryta wewnątrz urny Karain. Zazwyczaj ta urna jest na wiecznej drodze i ma tam napisane jej imię. Tak. O, no dalej, Phoenix. To jest tylko bajka. Czy naprawdę mówisz mi, że to, że mogę cię zobaczyć, to też jest bajka? Czy to bajka, czy też nie? Magatame zaprezentuje se! Tak więc dowiedzmy się, co Mia wie o prawdziwym mordercy. Phoenix. Sądzisz, że ukrywam jakieś informacje od ciebie? Czyż nie tak? Tak. A więc w porządku. Powiedz mi, kogo mam chronić? Morgan Fey oczywiście, w końcu to twoja ciotka. Morgan Fey oczywiście. Nie ma żadnej innej osoby, jaką byś mogła bronić, Mia. Okej, pierwszy psychozamek z głowy. Bardzo dobrze, ale kiedy wydarzyło się to morderstwo, moja ciotka była na zewnątrz z wami wszystkimi. Co oznacza, że ona ma alibi. To się zgadza. Pokaż mi jakiś dowód, który rzuciłby cień podejrzenia na moją ciotkę. I myślę, że tym dowodem jest kawałek ubrania. Jeżeli Maya zdołała zmienić jakoś swój kostium podczas gdy my raportowaliśmy przestępstwo dla policji, kto mógł zmienić jej ubrania, kiedy ona była nieprzytomna? Tylko Morgan Fey, która była właśnie przy jej boku. Dowodem jest ten kawałek ubrania. Znalazłem to wewnątrz piecyka koło wiecznej drogi. To jest ten sam materiał, jaki jest używany w kostiumie Mai, z wyjątkiem tej plamy krwi. Masz na myśli, to pochodzi z kostiumu Mai, który ona nosiła, kiedy wydarzyło się morderstwo? Tak. Ale kiedy Maja została aresztowana, ona nosiła ten sam kostium. To oznacza, że ktoś musiał zmienić jej kostium. Zmienić jej kostium? Ale dlaczego? Jeszcze nie wiem dlaczego. Ale jest tylko jedna osoba, która mogła to zrobić. Jedyną osobą, która zajmowała się Mają. Moja ciotka. Co oznacza to spojrzenie? Twój argument jest zbyt naciągany. Ha? Nie masz żadnego dowodu, że ten kawałek ubrania pochodzi z kostiumu Mai. Ale ta krew.
A czy wiesz, czyja to jest krew? Nie wiesz, czy tak? Czy masz jakiś dowód, który mówi, że ten kawałek ubrania pochodzi z kostiumu Mai? Otóż jest to czarny klucz, bowiem jakimś cudem ten sam klucz wylądował w tym samym piecyku, w którym znaleźliśmy ten kawałek ubrania. Take that! Myślę, że to jest dowód, którego poszukujesz. Klucz do komnaty przywoływania, ha? Gdy zaczynało się wzywanie duszy, Maya miała przy sobie ten klucz. A jednak w jakiś sposób magicznie wylądował w piecyku w środku ogrodu. Masz rację. I to właśnie powiedziała mi Maya. Kiedy wzywałam duszę, mój klucz był wciąż w moim rękawie. I zarówno ten klucz, jak i kawałek ubrania zostały znalezione wewnątrz tego samego piecyka. Co oznacza, że ten kawałek ubrania był częścią kostiumu Mai. Z całą pewnością wyglądałoby na to, że masz rację. Ktoś zmienił jej ubrania na inne. I wtedy ten ktoś spalił kostium, który ona wtedy nosiła w tym piecyku. Jest tylko jedna osoba, która mogła to zrobić. Jedyną osobą, która zajmowała się wtedy Mają. Moja ciotka. Dokładnie! Okej, drugi psychozamek. Bardzo dobrze, Phoenix. Dziękuję. Tak długo jak masz te dwa kawałki dowodów, możesz rzucić cień podejrzenia na moją ciotkę. Jednakże... Jak powiedziałem na początku, moja ciotka ma alibi. Tak, ona była z nami przez cały czas. Oto jest moje ostatnie pytanie. Nie musisz prezentować naprawdę solidnego dowodu, ale chcę tylko wiedzieć, jeżeli moja ciotka była podejrzaną, a więc jak ona popełniłaby tamto morderstwo? Jak ona to zrobiła, ha? Chcę, żebyś przedstawił swoje przemyślenia. Żeby moja ciotka mogła zamordować doktora Greya. Kogo lub czego ona potrzebowała? Ini mini. W końcu ona już się no, prawie nam przyznała tym swoim złowieszczym śmiechem i tym, że coś nam jakieś podaruje jakiś kruchy kawał ciasta, co jest oczywiście metaforą. Ini mini. Ona jest odpowiedzią na ostatnie pytanie. Co oznacza, że moja ciotka i Ini Mini, one były w zmowie. I tak oto odblokowaliśmy kolejne trzy psychozamki. I to umi! Umc, umc. Okej, a więc morderca.
Coś mnie zastanawiało przez cały ten czas. Ta zbrodnia to jest coś, czego nie mogła przeprowadzić żadna normalna osoba. Ta osoba musiała dużo wiedzieć o posesji Fejów, no i samej wiosce. Ale Morgan już ma alibi. Tak, i to dlatego nie mogłam domyśleć się, jak to mogło być zrobione. Możemy przypuścić, że Ini Mini jest to jakoś wplątana, ale mamy jeden wielki problem. Problem? Z czym? Nie mamy żadnego motywu. Dlaczego Morgan chciałaby zabić doktora Greya? Dlaczego ona miałaby robić coś takiego? Także nie wiemy dokładnie, czy ona naprawdę współpracowała z Ini. Mia też nie ma pojęcia, ha? A więc jest tylko jedna możliwość. Ha? Pomyśl o tym, Phoenix. Dlaczego moja ciotka miałaby robić coś takiego? I dlaczego ona zrobiła to w tak nienaganny sposób? Ponieważ matka. Ona jest jedyną osobą, która trzyma klucz do tego wszystkiego. Matka? Czyja? Moja? Nie bądź głupi. Moja oczywiście. Misty Fey. Matka Mii i Mai? Dlaczego ona miałaby teraz mieć coś z tym wspólnego? No a teraz. Wygląda na to, że zgromadziliśmy wszystko, co mogliśmy. Wszystko, co musimy zrobić, to jutro wygrać. Wszystko wtedy będzie jasne. Racja, szefowo. Nie przegramy. Okej, i tak oto kończymy kolejny dzień śledztwa. I być może ostatni w tym rozdziale. W następnych częściach po raz kolejny będziemy się zmierzyć z Francisco von Karmą w sądzie. No, wygląda na to, że już mamy pojęcie, kto zabił, kto współpracował w tym morderstwie. Pozostaje nam udowodnić, dlaczego Ini i Morgan chciałaby zabić doktora Greya. No i jak to po kolei wszystko przebiegało. Wszystko to w następnych odcinkach Phoenix Wright Ace Attorney Justice for All. Na dzisiaj się z wami żegnam. Na razie.